Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Drod. Przepraszam was, że tak od dupy strony stoicie już w jakimś miejscu. Ale jest to save z mojego survivala, na którym sobie popykam na paru modyfikacjach, które wgrałem. Eee, są to takie najpotrzebniejsze, jak widzicie, pewnie się zastanawiacie, skąd masz tyle drewna, Drod, ty oszuście, hakujesz. Nie mam wgranego Timbera eee, i takie pierdołki jak inne, jak backpack czy shield, nie wiem jak ten modyfikacja się nazywa, ewentualnie będziecie mieli wszystko w opisie. Eee, dzisiaj, dzisiaj chcę dokończyć sobie budowę tego, co zacząłem. Mianowicie tego. O fuck. Dirtem się podwyższymy trochę. I, i dokończymy sobie tutaj, potem porobimy schodki. Chyba będę musiał iść jeszcze naścinać. Fuck! Naścinać drewniaka. O Boże. Trzy run. Oj, fuck. Zróbmy tak. Potem się to zetnie. No, dobra. Wszystko jest ok. I teraz budujemy. Budujemy, dobra, następne. Jeszcze schodki trzeba będzie zrobić. Ja chyba nie mam drewna, ale tu bym chyba schodki, powiem wam, zrobił z czegoś innego. Nie, tylko nie jestem pewien z czego. Eee, piszcie w komentarzach, co tam u was w szkole, już koniec roku, jak tam. Jestem ciekawy, co tam u was się ciekawego w szkole dzieje. Czy macie przerąbane, czy może jesteście piątkowymi uczniami. Ja nie wiem. Ale jestem bardzo ciekaw. Dobra, dobra, jeszcze trochę. I pykniemy sobie tu też schodki. I pyk. Oj. O nie, teraz się musiałeś skończyć. Drewno, łaj. No dobra, może mam w skrzynce. Nie. Nie mam. Sobie już wykopię przejście. Albo nie, pieprzę to na razie. To będzie kopalnia.
Zamknę sobie drzwiczki. I od tego momentu ja myślę, że film przewinę. Aj, czekajcie, jeszcze zrobię siekierkę, bo pójdę taki, taki, taki nieprzygotowany na rąbanie drewna, jakkolwiek to brzmi. Lololo. Tak mi nie starczy. O Boże święty. No daj jeszcze. Dobra. Craft table. Crafting table. Mamy. Z tego to sobie mogę ewentualnie sworda zrobić, ja tego nie chcę. Więc weźmiemy kobla, padygi. Zrobimy kamienny topór. Boże, kamienny. Pyknie się go tu. Resztę da do tego, żeby mieć miejsce na to. Torcze i miecz, jakby mnie naszło coś, jakieś zmorstwo. Tyle się tego wywali wszędzie. To tu. Pyk, pyk. No i okej, ja ruszam i od tego momentu będziecie mieli przyspieszony filmik. Yy, puszczę wam jakąś muzyczkę w tle, żebyście nie zwariowali od ciszy. No i dobra, ja lecę i widzimy się po jakichś paru minutach.
What I got, you got to give it to your mama. What I got, you got to give it to your papa. What I got, you got to give it to your daughter. You do a little dancing and you drink a little water. What I got, you gotta get it, put it in you. What I got, you gotta get it, put it in you. What I got, you gotta get it, put it in you. Feeling with the feeling, don't stop, continue. I realize I don't wanna be a miser. Confined with sly, I be the wiser. A young blood is the loving up riser. How come everybody wanna keep it like a Kaiser? Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. I can't tell if I'm a keeper or a pumper. Pretty little people in the sea of distress. Keep your more to receive your less. Unimpressed by material excess. Love is free, love me, say hell yes. No bow, but I rock a little know-how. No time for the piggies or the ooskow. Get smart, get down with the power. Never been a better time than right now. Bob Marley, forward and a prophet. Bob Marley, top hat to off it. Bob Marley, walking like you're talking. Goodness me, can't you see I'm gonna cop it? Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away.
Give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Oh, oh yeah. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. I can't tell if I'm a keeping or a papa.
Okej, jesteśmy już z powrotem po tym przyspieszeniu. Jak widzicie, mam drewno, e, więc możemy zacząć dalszą tu część tej budowy. Potrzebuję tego, żeby się tam jakoś dostać. A, no okej, więc jedziemy. O fuck. Tu nic. Ja myślę, że w następnym odcinku, bo jeszcze dzisiaj chcę nagrać fuck Survival Games. Eee, w następnym odcinku wyruszylibyśmy na jakiś Battle Tower, jakby mi się udało fajne E Q zebrać. No ale to już w następnym odcinku, a teraz jeszcze dokończymy sobie na spokojnie ten domek. Dobra. Teraz schodki trzeba zrobić. Co najmniej tak do tego to... Wow, wow, wow. Pyk, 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 pyk. Dwa staki schodków. Dużo to nie jest, ale też mało nie. Dobra, dupa, już więcej nie zrobię. Pykniemy sobie trochę tu pochodni, rozjaśnimy to. No i powoli, z tego co widzę, domek nabiera kształtów. Tak, jest coraz lepiej. Teraz nie wiem, jakby to... Odtąd zeszczelimy te schody. Okej. Dokończę ten dach i myślę, że zakończymy ten odcinek na tym. Okej, gdzie są następne? Tniemy sobie tak.
O fuck. Nie, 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 nie spadaj. Okej. Jeszcze mamy jeden stack, więc spokojnie, myślę, że jeszcze na wykończenia starczy. O fuck, nie lubię tego. Już się bałem, że timber też do schodków, a on tylko do drewna, więc spoko. No i o takie wykończenia mi chodziło. Na przykład pykniemy sobie to tak. Oj, głodni jesteśmy. Tak. O, o to chodziło. To już nie do końca. Ale też okej. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest tu najpierw robienie. Ale wydaje mi się, że i tak starczy. To chyba tu jest niepotrzebne. Kurde, ale to że się zorientowałem w ostatniej chwili. Bo bym sobie cały domek chciał. Timber jest strasznie bezpieczny. No ale sytuacja została opanowana. W miarę. Tu. Pyk. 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 Oj. Widzicie, jak zombiaki chodzą? Spadaj! O, aj, aj. Spadaj! Wynocha. Spadaj! Spadaj!
No i idź stąd, zabiję cię. Zaczęło padać, trzeba ściszyć dźwięki, bo pewnie mnie już prawie nic nie słychać. Aj, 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 god damn it. Okej, ściąłem to trochę. I tu sobie pykniemy tak. O, ale pic, że nie koło domku. Creeper wybuch. Za mną, ale to też nieważne. Już skończyliśmy, to jest najważniejsze. Cholera. Głupi szkielecie. Na pewno tu nie wejdziesz. No i w takim oto właśnie tempie i efekcie skończyliśmy drugą część domku, której oczywiście pierwszej części nie widzieliście. Tego przecinka, który budowałem. Tu też było dosyć dużo faili związanych z Timberem, bo w sumie zacząłem go nagrywać, ale stwierdziłem, że nie ma to sensu. Dwa razy musiałem go odbudowywać od nowa. Ten Timber mi tyle nerwów naprzykrzał, no ale najważniejsze, że skończyliśmy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i będziecie czekać na kolejne. Jeżeli tak, to oczywiście komentujcie, bo jest to bardzo ważne i motywujące. E, No i oczywiście też będę wiedział waszą opinię e, na ten temat, co o tym sądzicie, więc nie wahajcie się i piszcie. Zostawcie łapkę w górę, subnijcie, jeżeli możecie. No i to chyba wszystko. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć, pa i czołem.